Dzień dobry, witam na wspaniałościach z nieba. Mamy piękny, słoneczny poranek. Za oknem słychać śpiew ptaków. Dał nam Bóg kolejny wspaniały dzień. Niech nam obficie błogosławi. Kilka dni temu zacząłem w kuchni taki kapitalny remont polegający na tym, że będą nowe ściany, będzie nowa podłoga, trzeba skuć stare kafelki, stary klej, zrzucić starą boazerię, wszystko odnowić i położyć zupełnie nowe rzeczy. I dlatego, kiedy się tak zastanawiałem nad tym, ponieważ wymagało to wyniesienia mebli, wyniesienia, znalezienia gdzieś miejsca na nie. Wiąże się to też z dużymi niedogodnościami, ponieważ trzeba sobie poradzić z przygotowaniem śniadań, obiadów, więc wniesie to do naszego życia rodzinnego dużo, dużo zamieszania i trzeba będzie sobie jeszcze jakoś ułożyć to życie na ten czas remontu. Czeka nas w związku z tym niemałe zamieszanie, bałagan, kurz wszędzie, trzeba sobie z tym wszystkim jakoś poradzić i najważniejsze, żeby w tym wszystkim nie weszło do nas jakieś zdenerwowanie i żeby nie było jakichś konfliktów z tego powodu. Kiedy zacząłem te wszystkie prace rozbiórkowe w kuchni, kiedy zacząłem zdejmować stare ściany, kiedy zacząłem kuć kafelki z podłogi, tak przyszło mi na myśl takie odniesienie do naszego życia chrześcijańskiego. Apostoł Paweł w liście do Efezjan w 4 rozdziale napisał tak: Ale wy nie tak nauczyliście się Chrystusa. Jeśliście tylko słyszeli o Nim i w Nim pouczeni zostali, gdyż prawda jest w Jezusie. Zewleczcie z siebie starego człowieka wraz z jego poprzednim postępowaniem, którego gubią zwodnicze żądze, i odnówcie się w duchu umysłu waszego, a obleczcie się w nowego człowieka, który jest stworzony według Boga w sprawiedliwości i świętości prawdy. W tym 4 rozdziale od 17 do 19 wersetu apostoł Paweł opisuje nasze poprzednie życie, życie przed poznaniem Jezusa Chrystusa. I takim przełomowym momentem w naszym życiu jest to, kiedy Bóg rozświetlił poznanie Jezusa Chrystusa w naszych sercach. Bardzo podoba mi się ten werset z drugiego listu apostoła Pawła do Koryntian z 4 rozdziału, 6 werset. Bo Bóg, który rzekł z ciemności, Niech z ciemności światłość zaświeci, rozświecił serca wasze, aby zajaśniało poznanie chwały Bożej, która jest na obliczu Chrystusowym. Od tego momentu Bóg zaczyna w nas pracować w celu, abyśmy uzyskali charakter, który jest w Jezusie Chrystusie, który ma Jezus Chrystus i będzie dążył do tego momentu, abyśmy właśnie dojrzeli do pełni wymiarów Jezusa Chrystusa. I to, co apostoł Paweł pisze w 22 wersecie tego listu do Efezjan, to zwlekanie z siebie starego człowieka wcale nie jest takie proste, łatwe i przyjemne, ponieważ wnosimy ze starego życia swoje jakieś przyzwyczajenia, negatywne nawyki, różne naleciałości, które są nieadekwatne do tego, aby być podobnym do Jezusa Chrystusa. W związku z tym Bóg pracuje w nas, Bóg zmienia nas przez Ducha Świętego i to wcale nie jest takie łatwe, to wcale nie jest takie proste, ponieważ no to też wiele kosztuje. Niektóre rzeczy Bóg zabiera od nas od razu z chwilą nowonarodzenia, natomiast z niektórymi, no niestety, niektóre rzeczy wymagają dużo czasu. Z naszej strony często to prowadzi do jakiegoś stresu, czasem do łez i no i wymaga, niestety niektóre rzeczy wymagają naprawdę może i nawet lat, żeby Bóg coś od nas, w nas coś zmienił. W moim przypadku ze starego życia wyniosłem taki strach przed utratą pieniędzy, przed utratą pracy, dlatego że no, jestem mężem, jestem ojcem i zawsze w moim umyśle było to i jest to do dzisiaj, żeby zapewnić byt mojej rodzinie, żeby zapewnić wszystkie potrzebne środki na opłaty, na to, żebyśmy mogli godnie żyć. I to, co jest kluczowe w naszym życiu chrześcijańskim, to jest poznanie. Poznanie Boga, poznanie Jezusa Chrystusa, poznanie, kim my dla Niego jesteśmy i kim On jest dla nas i jaki jest dla nas. Dlatego w tym 20 wersecie czwartego rozdziału listu do Efezjan apostoł Paweł napisał: ale wy nie tak nauczyliście się Chrystusa. Więc głównym takim naszym zadaniem jest to, aby poznać osobiście Jezusa Chrystusa, aby Go poznać to, jakim faktycznie jest, jakie ma o nas myśli, jakie ma o nas zdanie i kim my w Nim jesteśmy tak naprawdę.
W moim przypadku ten strach nad utratą pracy, nad utratą pieniędzy był na tyle duży, że ja się z tym zmagałem naprawdę wiele, wiele lat i Bóg mnie w tym temacie naprawdę długo musiał uczyć. Kochani, naprawdę był to dla mnie trudna, trudna rzecz była do przejścia. Natomiast Bóg poprzez swoje działanie wiele razy pokazywał mi, że On tak naprawdę mnie nigdy nie opuścił, że On jest ze mną, że kiedy potrzebowałem Jego pomocy, Jego wsparcia, to albo stawiał na mojej drodze ludzi, którzy dali mi możliwość zarobienia pieniędzy, albo otwierał nowe drzwi do pracy, albo dawał takie osoby, które mnie wspierały finansowo. Takim kluczowym momentem w moim życiu była rozmowa z moim pastorem, który powiedział, żebym w temacie pieniędzy całkowicie zaufał Bogu, żebym to wszystko powierzył Bogu i żebym przestał się tym martwić, ponieważ On wie, czego ja potrzebuję, On wie, jakie mam potrzeby, On wie, ile pieniędzy potrzebuję zarobić i żebym mu całkowicie powierzył tą sprawę finansową. I kochani, naprawdę nigdy się nie zawiodłem. Nigdy się nie zawiodłem na Bogu. Od tego momentu nie mam już tych stresów. Pewnie czasami przychodzą myśli, ale wiecie, nigdy nie było tak, żeby mi zabrakło pieniędzy, żebym nie miał na opłaty, żebym nie miał na utrzymanie domu, żebym nie miał na utrzymanie rodziny, ponieważ Bóg się zawsze o wszystko zatroszczył i wszystkie moje potrzeby zawsze zostały zaspokojone. I to obleczenie w nowego człowieka, który jest stworzony według Boga w sprawiedliwości, świętości prawdy, czasem możesz to zrobić własnym sumptem, możesz to próbować robić własnymi wysiłkami, ale najlepiej będzie, jeśli tę sprawę powierzysz Bogu, jeśli całkowicie oddasz Mu tą sferę, z którą się zmagasz, jeśli całkowicie powierzysz Mu w zaufaniu te swoje problemy i zobaczysz, że Bóg całkowicie zaspokoi ciebie i zobaczysz, że w tym segmencie przestaniesz się denerwować, przestaniesz przechodzić stresy, przestaniesz mieć niepewności, nieprzespane noce. W liście do Filipian w 4 rozdziale, wersety 6-7 apostoł Paweł napisał tak. Nie troszczcie się o nic, ale we wszystkim w modlitwie i błaganiach z dziękczynieniem powierzcie prośby wasze Bogu. A pokój Boży, który przewyższa wszelki rozum, strzec będzie serc waszych i myśli waszych w Chrystusie Jezusie. Kochani, dziękuję za wysłuchanie tego podcastu. Życzę wszystkim błogosławieństwa Bożego i obfitości od Niego. Amen.